Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to są kolejne gadki grabki, których dawno nie było. Eee, no ale będzie trzeba to nagrywać, będzie trzeba to nagrywać, bo, bo myślę, że to może być fajna seria. Słuchajcie, na początku dzisiaj jest tak gorąco było, jeżeli Suwałki są najchłodniejszym miejscem w Polsce, to szczerze wam żałuję, naprawdę, było tak strasznie gorąco, teraz troszeczkę się zachmurzyło, trochę popadało, także jest fajnie, ale w ciągu dnia ukrop, żar po prostu, że szok. Słuchajcie, dzisiaj chciałem z wami pogadać o tym, jak fajny potrafi być ten nasz YouTube. To w nawiązaniu do tej akcji Music for Life, która gdzieś tam wczoraj miała miejsce. Ona oczywiście cały czas trwa. No ale po kolei, to jest akcja, w której mm, zbierają pieniążki na dzieci, które, które nie słyszą, czy, czy które też nie dosłyszą. Oni w tej chwili zebrali siedem tysięcy złotych, planują zebrać dziesięć tysięcy, także odsyłam was do tej strony, jeżeli jeszcze nie pomogliście, zachęcam, żeby wysłać chociaż tego es em es-a albo jakiś mały przelew zrobić, naprawdę można pomóc e, potrzebującym e, dzieciom. Słuchajcie, ale bardzo mi się spodobało e, odzew youtuberów e, właśnie w związku z tą całą akcją. Ja gdzieś tam też zobaczyłem tę akcję, pomyślałem, że fajna inicjatywa, chętnie też się złączę, stąd też wczorajszy wysyp tych filmików z karteczkami itp. i tak dalej. I to jest, słuchajcie, bardzo fajne. Bardzo mi się to spodobało i w takich chwilach naprawdę to jest, to jest bardzo fajne uczucie, nie wiem, czy, czy wy też to czujecie, ale to jest wtedy naprawdę świetne uczucie, gdzie czuję się, że tworzymy e, jakąś taką wspólnotę, taką jedność, ten cały nasz YouTube. E, pomimo całego gówna, który gdzieś tutaj pływa w tym internecie, to mamy taką oazę, która potrafi gdzieś jak trzeba e, się zjednoczyć i wspólnie gdzieś tam zadziałać w, w wspólnym celu, który, który nie służy gdzieś tam nam, tylko służy pomocy innym i to jest naprawdę coś niesamowitego i ja w takich momentach jestem naprawdę bardzo, bardzo dumny z tego, że ja tę całość mogę gdzieś tam tworzyć. Wy oczywiście też to tworzycie jako widzowie, jako odbiorcy tej treści, a jeszcze jak dodatkowo pomagacie na przykład w takiej akcji, pff, jakieś kurze, to w ogóle, to w ogóle super, także e, naprawdę bardzo fajny odzew w dużej, dużej, dużej większości, dużej większości, nie wiem czy to poprawnie, no większości gdzieś tam youtuberów, co mi się strasznie podobało. Mam nadzieję, że więcej takich akcji będzie i to też pokazuje w jakimś stopniu, jak ten YouTube naprawdę ma wpływ na to, co, co, co robimy. Chodzi o to, że naprawdę dzięki temu YouTube'owi dużo osób się dowiedziało o tej akcji i dużo osób też tą akcję gdzieś tam wsparło. Także Tak widać, że na tym YouTubie nie jest tylko zabawa, nie są tylko takie treści, które są przygotowywane gdzieś tam dla rozrywki czy coś takiego, ale kiedy trzeba, potrafimy też na przykład się zebrać i zrobić coś, co pomaga innym. To jest super. Ja będę zawsze to propsował, zawsze będę coś takiego robił, jeżeli tylko będę miał możliwość, także fajnie, naprawdę bardzo fajnie to wyszło i, i naprawdę bardzo pozytywne jakieś tam odczucia i też widziałem wasz odzew, że fajnie, że coś tam, coś takiego robimy, że, że się udzielamy w takich akcjach, gdzie to naprawdę nic nie kosztuje, a jeszcze dodatkowo gdzieś tam się pomaga innym, to, to takie rzeczy trzeba robić, słuchajcie, naprawdę. No dobra, to taki tylko krótkie, krótka taka pogadanka. Ja zaraz jeszcze idę do kina na Gatsby'ego, także może też gdzieś tam jakieś moje wrażenia z tego filmu wrzucę, a zapowiada się bardzo fajnie. Także co, dzięki wam bardzo, widzimy się na kolejnym filmie, albo na streamie, albo i tu, i tu. Także co, trzymajcie się, życzę miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!